Widzowie, dzisiaj aż dziesiąty odcinek. No zobaczycie co. To jest mój komentarz. Nikt nie odpowiedział, ale zobaczcie. Jakiś Szymon Robaczek, jeszcze coś tam. Ja chcę. A jakiś Marek Nowak? Sy. Coś tam. Ja nie chcę, ale twoje filmy mi się tak podobają, że chcę. A ja odpowiedziałam mu, wow, fajnie, więc lecimy do Tajkuna. Siedzę sobie też koło mojego Lucusia słodkiego. Mm. Ale też może przetestuję takie dziwne gry na Roblox. Tak jak Czarluna, tylko że y, inaczej będę grać. Jak nie wiecie, kim jest Czarluna, to link do niej zostawiam w opisie. Dobra, nie widzę, więc Tajkun. Y. No i jeżeli chcecie więcej... Dobra. Jeżeli chcecie jedenasty odcinek, to zostawcie mi chociaż dziesięć łapek w górę i piszcie, piszcie, bo te komentarze wasze mi się bardzo przydadzą. A w ogóle chciałbym wam przypomnieć, że jeżeli zrobicie shorts i zaznaczycie pod hashtagiem nikogames jest super, to napiszę wam komentarz oraz dam wam suba. Czas macie w sumie dużo czasu, bo macie do trzydziestego pierwszego lutego o godzinie osiemnastej. Serio, tyle czasu, bo ja uwielbiam swoich widzów. Więc zaczynamy. Tu pan Michał już jest. Uwaga, uwaga, jeszcze mam coś wam do powiedzenia. Za dwa dni Mikołajki, więc dam wam coś fajnego. Wyjdzie piosenka o godzinie czternastej. Będziecie słuchać? Jeszcze macie postę, więc sobie zobaczcie na moim kanale. A teraz w końcu zaczynamy. Nie będę nic mówić o jakichś reklamach.
Okej, w sumie chciałbym powiększyć tą restaurację, bo robię drive-thru. Bo w tym dziewiątym odcinku to nawet ten, co ja chciałam powiedzieć, kurczę, zapomniałem. Y, ten, że kupiłem drive-thru. Też będę musiał y, pomniejszyć swoją restaurację. Więc przesunę okno jedne. Oraz też przesunę inne meble. A dlaczego? Bo nie widać, bo nie ma miejsca. Zaraz, zaraz. Prawa ekrencja. Misja. Druga. Przecież jest do odblokowania, a wygląda. A tu jest już mało miejsca chyba. Chyba że to się powiększy. Ja kupię te ulepszenie. Nie. Marta, chodź tu, bo klienci czekają, a jestem prezesem i menadżerem i szefem, więc bierz tam się, więc idź ich obsłuż jak najszybciej. O, V I P przyszedł. Serio. Ej, jakieś ulepszenie mam. Ej, mogę rysować. Co jest? Mazać. Można nawet. Wow! Mogę rysować na filmach. Czy do mnie przyszedł, czy mi się wydawało?
Jezu, chciałbym wam głośniej mówić, ale nie mam mikrofonu nawet. Serio. Ale jeżeli mnie i tak słyszycie, to napiszcie, a jak nie, to napiszcie, abym krzyczał albo głośniej mówił. Bo mój głos jest taki cichy. Mhm. Mm, mm, mm. Mhm. Woda. Hmm. Mhm.
A w ogóle co jest lepszego ciekawego? Ej, kuchnia poziomu trzeciego by mi pasowała, ale ja wolę piekarnik z mojego drugiego poziomu kuchni. A jak nie wiecie, że kupiłem poziom drugi, to jest też link do filmu. Zjedli. Boże, słaby. O. Po prostu słaby internet. Jestem na górze po prostu, a na górze mam słabszy internet niż na dole. Ikea. Ej, ten sklep jest trochę podobny do Ikea, tylko że ym, na początku musi być I, a nie E, a to jest wszystko dobrze. I, K, E, A. Ikea. <laughs> Ja wiem, że to jest E, ale mówiłem o Ikea. Ikei. Plac zabaw. A jakiś kucharz złoty. Czy to posąg? Gadający posąg? <laughs> Śmieszne, śmieszne. Mhm. Money, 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 money. Zebra z gorilli. Komu podać?
Ej, mam takie pytanie. A wiecie, że mogę też spotkać... A wiecie, że mogę też wam nagrać? Wys... No, znaczy nagrać z wami film. Musicie najpierw napisać swój nick w komentarzu, dać mi wskazówkę waszego skinu i, zra- i znajdę was. Będziemy mogli grać w tą grę, może w Rivals, cokolwiek. Też dołączę, a nawet was dodam do znajomych. Może, ale też Brookhaven możemy. A w czas będziecie mieć, dopóki skończę nagry, zakończę kanał. Czyli, że zakończę nagrywać. Ja się będę z wami kończyć i możecie też napisać, co mam w następnym odcinku kupić i w ogóle czy chcecie jedenasty odcinek. Dajcie znać, a ja się z wami żegnam. Bajo!